Do naszych wykonawców na scenie już podłączymy za minut kilka, a po lewej stronie sceny, proszę Państwa, Państwa prawej, już za chwileczkę wyruszy bieg uliczny Nordic Walking o Puchar Burmistrza Kolbuszowej Jana Zuby. Zapisy już się skończyły, no chyba że ktoś na ostatnią chwilę do nas dołączy. Krokodyl już jest, a obok niej jest wiceburmistrz Kolbuszowej Marek Gil. Bardzo prosimy Państwa o zejście z traktu biegowego. Bardzo prosimy Państwa o zejście z biegu traktowego. Wiceburmistrz Kolbuszowej Marek Gil, witam serdecznie. Panie burmistrzu, chciałby się powiedzieć, Pana również brakuje na Nordic Walking.
No cóż, przychodzi taki moment, że trzeba sobie zdać sprawę, że niektóre problemy zdrowotne wychodzą. W moim wypadku akurat związane jest to ze stawem biodrowym, co uniemożliwia, a z przyjemnością uczestniczyłem w tak pięknej, kontynuującej tradycję sportowej imprezie.
Kto zostanie zwycięzcą, to pewnie przekonamy się za kilkadziesiąt minut, ale może tak wspólnie sobie odliczymy. Państwo są już gotowi do biegu, przygotowani? Ostatnie poprawki, makijaże przygotowane dobrze. Wizażyści odeszli. Chwila dla reporterów. Odliczamy do dziesięciu i na start. Po prostu Państwo startujecie. dziesięć. Moment, moment, dziesięć, cały czas trwa dziesięć. Cały czas trwa dziesięć. Bardzo prosimy jeszcze wszystkich o zejście z traktu biegowego. Myślę, że już plac jest uporządkowany.
Trzymamy, nie trzymamy. Oczywiście krokodyl Niluś już macha do wszystkich na lewo i na prawo, prawie jak królowa angielska. Oczywiście my też mu odmachujemy i liczymy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start! I wyruszyli, proszę Państwa, śladami krokodyla bieg uliczny i bieg Nordic Walking o Puchar Burmistrza Kolbuszowej Jana Zuby. Także oni sobie, proszę Państwa, biegają, a my za chwileczkę pewnie poznamy zwycięzców tego biegu e, ulicznego, jak i biegu Nordic Walking. E, powracamy dalej do zabawy, cały czas obserwujemy niebo nad nami, e, mamy taką cichą nadzieję, pewnie tak się stanie, że będzie jeszcze będzie pięknie, jeszcze będzie cudownie. I teraz, od, I teraz z tego miejsca zapraszamy wszystkie dzieciaki na metę startową do biegu. Także dzieciaki, które się też zapisały, które chcą spróbować swoich sił, zapraszamy tutaj na start. W końcu w pomarańczowej, ona teraz do Was macha. Biegniemy do tej pani. Panią z rowerem poprosimy, aby pani szybciej troszeczkę przemierzyła nasz szlak biegowy, bo już dzieciaki, o pięknie, pani się poczuła jak na olimpiadzie w Tokio, pani przyspiesza i to jest piękne. Także powtarzamy na, najmłodszym, biegniemy do krokodyla i zawracamy. Grupa starsza biegnie do samego końca do tej pani, daje piątkę i wraca z powrotem. Czy najmłodsza grupa jest przygotowana? Ostatnie minuty, żeby się zapisać do biegu. Puchary już się drukują, już wychodzą z fabryki. Ja jeszcze powtórzę, najmłodsza grupa biegnie wokół krokodyla, nawraca i wraca z powrotem do nas. Ta najstarsza biegnie do samego końca, tam na końcu stoi taka pani w pomarańczowej kamizelce, macha tutaj do was i wracajcie z powrotem. Bar- Pani Barbara powiedziała, że biegnie na dworzec P K S. Ale to nie ten bieg, pani Basiu. O, tutaj właśnie pan burmistrz pokazuje, jak należy biec. Czy, czy jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Jesteście gotowi?
Czy możemy zaczynać? Krokodyl pomacha nam? Tak, możemy. Uwaga, uwaga najmłodsi. Uwaga, na moje start biegnie pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
I bijemy brawo! Wszyscy lecimy. Jest no. Proszę, skoczyć.
I wszyscy dobiegają również tatusie z mamusiami, otaczają krokodyle. Miejsca zaliczone. Czas w przybliżeniu już jest wpisywany. I teraz grupa starsza. Poprosimy grupę starszą. Poprosimy grupę młodszych o zejście z linii startowej na boczek, na boczek, na boczek.
No to ja popatrzę.
I zapraszam grupę starszą do przodu. Czy grupa jest już gotowa, przygotowana, nic nie jedzie? Uwaga, uwaga, przygotowani. Na moje start startujecie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start!
I uwaga, proszę bardzo, mamy piłkę.
I ruszyli, młodzi pędzą do samego końca. Nie wiem, ile tam jest metrów, ale trochę jest. Muszą tą panią naokoło obkrążyć i z powrotem wracają. No i wiadomo, kto będzie zaraz pierwszy, drugi. Prosimy o zejście. I brawa, brawa oczywiście dla naszych biegaczy. No i wszyscy szczęśliwi cali dobiegli do mety, przybijają sobie piątki.